Izabela Śledź, witam Państwa. Jest punktualnie osiemnasta trzydzieści. Czas zacząć główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Święto Lotnictwa Polskiego. Jest bardzo sucho, alarmują naukowcy. Apel o oddawanie krwi. Dziś Święto Lotnictwa Polskiego. Szczególną rolę odgrywa Lotnicza Akademia Wojskowa w Dęblinie, która uczy zawodu od stu lat. Jej absolwenci to czołówka polskich pilotów, a będzie można ich podziwiać w czasie Air Show w Radomiu w najbliższy weekend. Wydarzenie jest dumą polskiego lotnictwa. O szczegółach Emil Paliwoda.
Dokładnie dziewięćdziesiąt trzy lata temu Żwirko i Wigura dokonali coś, co przekraczało horyzonty polskiej wyobraźni lotniczej. Wygrali legendarny turniej Challenge, coś, co wówczas uchodziło za Mistrzostwa Świata. Na pamiątkę tych wydarzeń obchodzony jest Dzień Lotnictwa Polskiego. I właśnie o tym święcie porozmawiam z Państwa i moim gościem, a jest nim kapitan Eryk Parzyszek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego akurat to zwycięstwo obok przecież innych doniosłych sukcesów polskiego lotnictwa jest tak wyjątkowe?
Myślę, że jest wyjątkowe z tego względu, że odbyło się w drugiej Rzeczpospolitej, kiedy to no, niedługo tak naprawdę po e, odzyskaniu niepodległości, stosunkowo niedługo, kiedy to Polska tak naprawdę dopiero e, rodziła swoją gospodarkę i tak silny jej element jak lotnictwo, więc myślę, że zwycięstwo w tak elitarnych zawodach, e, tak kraju, który się dopiero, e, można powiedzieć, budził do życia, no było czymś na bardzo, bardzo wielką skalę. Cieszymy się, że możemy celebrować e, rocznicę tego zwycięstwa właśnie na Air Show. E, no jest to doskonała okazja do świętowania.
Zdecydowanie doskonała okazja do świętowania. Ja mam wrażenie, szanowni państwo, że każdy przelot nad naszymi głowami polskich pilotów jest takim, o taką okazją do tego, by zastanowić się nad tym, jakie dziedzictwo reprezentują i jakie dziedzictwo tworzą.
Od miesiąca działa elektroniczna bariera na polsko-białoruskiej granicy. Jak mówi Straż Graniczna, zapora skutecznie pomaga w walce z nielegalną migracją. Do tej pory zatrzymano kilkaset osób.
Od momentu uruchomienia bariery elektronicznej na rzece Bug na granicy polsko-białoruskiej, a więc od dwudziestego pierwszego lipca bieżącego roku, funkcjonariusze z Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej nie dopuścili do nielegalnego przekroczenia granicy państwowej grupy ponad trzystu migrantów. Podsumowując już ten ponadmiesięczny okres funkcjonowania tej bariery elektronicznej na polsko-białoruskim odcinku granicy państwowej, można stwierdzić, iż jest to skuteczne narzędzie, które pomaga funkcjonariuszom Straży Granicznej Zapobieganiu nielegalnej migracji. Oczywiście tym podstawowym elementem ochrony granicy państwowej w dalszym ciągu pozostaje doświadczony funkcjonariusz. Elektroniczna bariera na rzece granicznej Bug praktycznie w stu procentach pokrywa swoim zasięgiem granicę polsko-białoruską. Nie ma obszarów martwych, martwych, których nie jesteśmy w stanie obserwować, także tutaj tej skuteczność tej bariery można ocenić na blisko sto procent. System ten składa się z kamer, które są rozlokowane na linii granicy państwowej. Jest to około pięć tysięcy kamer dziennych i nocnych oraz termowizyjnych oraz specjalne czujniki, które wykrywają ruch. Teren jest monitorowany zarówno w dzień, jak i w nocy. Jeżeli zauważymy jakieś działania, które są prowadzone na naszej granicy państwowej, a więc ruch nielegalnych migrantów, którzy próbują dostać się do Polski, wtedy wysyłany jest w dany rejon granicy patrol, który dokonuje zatrzymania takich migrantów.
Jest nowy raport w sprawie suszy, podał go Puławski Jung. Dane są alarmujące i mówią o realnych, dużych stratach w uprawach kukurydzy oraz potencjalnie dużych w uprawach buraka cukrowego. A wszystko przez deficyt wody, które już można raportować poprzez publiczną aplikację Zgłoś szkodę rolniczą. To posłuży wypłacie odszkodowań. Michał Hetman.
Te już nie zbierają. Te już nie pracują.
Tak wygląda co najmniej dwadzieścia pięć procent pól kukurydzy w województwach lubelskim i mazowieckim. Wszystko przez pogodę.
W sierpniu mieliśmy bardzo niskie opady w, na poziomie dwudziestu procent średniej wieloletniej. Natomiast druga dekada sierpnia była praktycznie bezopadowa.
To właśnie teraz kukurydza potrzebuje najwięcej wody. Należy się więc spodziewać, że straty będą duże. Pytanie tylko, jak duże?
Brak wody powoduje to, że życie mikrobiologiczne w glebie jest ograniczone i wszystkie przemiany, które zachodziły, czy rozkład materii organicznej pozostawionej, czyli ta fabryka gleby, raczej to życie mikrobiologiczne, które prowadzi tą przemianę w glebie, jest w tej chwili no, zerowe.
To samo, co już dotknęło kukurydzę oraz poplon, lada moment czeka też buraka cukrowego.
Decydujące dla buraka, jeśli chodzi o cukier, są warunki września, a wrzesień przed nami.
Przed rolnikami czas na korzystanie z aplikacji suszowej. Muszą to zrobić do połowy października. Potem Ministerstwo Rolnictwa zliczy straty w ujęciu makro i przeznaczy środki na pomoc suszową. Te w ubiegłym roku podzielono na trzy programy.
Była to pomoc do upraw, do hektara. Ta pomoc była przyznawana producentom, którzy mieli oszacowaną suszę w aplikacji publicznej i wynosiła ona co najmniej trzydzieści procent średniej produkcji roślinnej w gospodarstwie.
Lubelscy rolnicy złożyli ponad dwa tysiące dwieście takich wniosków. Wypłacono z tego tytułu ponad czternaście milionów złotych. I jeszcze więcej otrzymały osoby samotnie prowadzące gospodarstwo rolne.
Zostało złożonych ponad siedem tysięcy siedemset wniosków takich.
I wypłacono z tego tytułu ponad dwadzieścia milionów złotych.
Ile trzeba będzie wypłacić za tegoroczną suszę? Te dane poznamy dopiero w przyszłym roku.
Na najbliższej sesji Rady Miasta Lublin czwartego września radni będą głosować nad projektem uchwały dotyczącej przyjęcia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla obszaru Górek Czechowskich. Ten dokument, dokument zamyka trwającą blisko rok procedurę, obejmującą negocjacje z inwestorem spółką T B V i konsultacje społeczne. Ostateczna wersja dokumentu uzyskała wymagane prawem opinie i uzgodnienia.
To jest wynik rocznych prac i negocjacji z inwestorem. Mówimy tutaj o obszarze tak zwanych Górek Czechowskich i coś, na czym nam zależało i zależy, to jest na zbudowaniu takiego zielonego Lublina. I między innymi Górki Czechowskie są takim miejscem. I po, oczywiście, jeżeli radni wyrażą zgodę, to w tamtym miejscu powstanie siedemdziesięciopięciohektarowy park urządzony, który będzie dla wykorzystania dla mieszkańców Lublina, mieszkańców tamtej części Lublina, osiedla Czechów, ale też i Sławina. Chcemy jakby zbudować łącznie z wąwozem, który jest na Sławinie, taką, taki azyl zieleni. Obszarowo tylko dodam, że to jest obszar bardzo podobny do, wielkościowo do Łazienek Królewskich, więc mamy nadzieję, że taki duży zielony park w tamtej części miasta powstanie. On przejdzie z czasem na własność miasta Lublina i po wsze czasy tam już będzie zielono. To jest narzędzie, które zostało wprowadzone no, ponad rok temu i przypomnę tylko, że oczywiście to miejsce budzi pewne wątpliwości, ale postaraliśmy się uwzględnić i wynegocjować wszystkie elementy niezbędne i zachowanie tego charakteru zielonego, ale też przyrodniczego, z uwzględnieniem szczególnym zwierząt, które tam funkcjonują i żyją. Mówię tutaj chociażby o chomiku europejskim.
Mieszkańcy Ponikwody narzekają na głośny ryk silników, który w nocy nie daje spać. A chodzi o skrzyżowanie Alei Spółdzielczości Pracy z ulicą Dożynkową i Nasutowską w Lublinie. I jest pomysł, aby włączyć tam całodobowo sygnalizację świetlną. O szczegółach Marcin Otto.
W dzień Aleja Spółdzielczości Pracy w Lublinie wygląda tak. Jednak jak przekonują mieszkańcy, w nocy, szczególnie między pierwszą a trzecią, zmienia się w tor wyścigowy dla kierowców szukających wrażeń. To, jak przekonuje Tomasz Małecki z Rady Dzielnicy Ponikwoda, generuje hałas, który po prostu nie daje spać.
Jest to hałas, który przeszkadza przede wszystkim, gdy spadnie deszcz. Podniesiony wtedy, że tak powiem, hałas od mokrej nawierzchni przeszkadza skutecznie mieszkańcom. Brak możliwości wentylowania mieszkania, szczególnie w okresie letnim i w okresie wysokich temperatur.
Policja w pierwszym półroczu tego roku odnotowała tutaj trzydzieści sześć zgłoszeń dotyczących przekraczania dozwolonej prędkości oraz nielegalnych rajdów samochodowych.
Funkcjonariusze zapewniają, że cyklicznie organizują akcję Drift, która ma przeciwdziałać tego typu występkom.
Policjanci oczywiście wyjeżdżają na ulicę w każdy weekend, bo wtedy jest najwięcej tego typu zgłoszeń w okolicy weekendu i są to patrole wieczorne, patrole nocne, dedykowane właśnie po to, aby reagować i zatrzymywać tego typu kierujących.
Według mieszkańców te działania nie są wystarczające, a głośny ryk silników słychać niemal co noc, bo poruszają się tędy nie tylko ci, którzy chcą się w nocy wyszaleć, ale też zwykli kierowcy, którzy widząc długą prostą wciskają mocniej pedał gazu.
W chwili obecnej pierwszym buforem wjazdowym do miasta z obwodnicy jest Spółdzielczości Pracy na wysokości Węglarza. Chcemy przesunąć ten bufor, który zabezpieczy zabudowę wielorodzinną przed nadmiernym hałasem. Chodzi o to, żeby tutaj wyciszyć troszeczkę ulicę Spółdzielczości Pracy na odcinku między Dożynkową a Węglarza.
Jak to zrobić? Tutaj pomysł ma miejski radny Konrad Wcisło. Według niego rozwiązaniem mogłoby być uruchomienie na skrzyżowaniach Spółdzielczości Pracy z ulicą Dożynkową i Nasutowską całodobowej sygnalizacji świetlnej.
Włączyliśmy już sygnalizację świetlną na skrzyżowaniu Spółdzielczości Pracy i Węglarza. To rozwiązanie zaczęło się sprawdzać na tym skrzyżowaniu. Mieszkańcy zaczęli zgłaszać prośby, aby było ciszej, prosili o ekrany dźwiękochłonne. E, dlatego postanowiliśmy złożyć taką interpelację wspólnie z Radą Dzielnicy i z mieszkańcami do prezydenta za moim pośrednictwem w celu włączenia całodobowej sygnalizacji świetlnej.
Co na to ratusz? Na razie sprawa jest analizowana. Urzędnicy wskazują, że włączenie całodobowej sygnalizacji świetlnej może powodować frustrację kierujących, gdy ruch w godzinach nocnych jest znikomy, a to mogłoby prowadzić do łamania przepisów ruchu drogowego.
Propozycja całodobowego uruchomienia sygnalizacji świetlnych na wskazanych skrzyżowaniach może nieść za sobą potencjalne plusy w postaci na przykład uspokojenia ruchu, ale może również wiązać się ze skutkami ubocznymi, na przykład w postaci wzrostu emisji hałasu czy też zanieczyszczenia powietrza, co jest istotne, kiedy mówimy o terenie zabudowy mieszkaniowej.
Urząd Miasta Lublin zwrócił się o opinię do rad dzielnic Czechów Północny oraz Ponikwoda, a także policji. Na podstawie otrzymanych stanowisk ma zostać podjęta decyzja w tej sprawie.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Złodziej akrobata. Czar dętych instrumentów. Uwaga, potrzebna krew. Zapasy krwi A R H plus i R H minus oraz zero są na wyczerpaniu. Lekarze apelują do dawców z tymi grupami o pilne zgłaszanie się do regionalnych centrów albo udział w terenowych zbiórkach. A ta dziś odbyła się na terenie Zakładów Azotowych Puławy.
Dziesięć lat temu zaczynali od jednej akcji rocznie. Teraz akcji jest sześć. Najpierw przyjeżdżał jeden autokar, potem dwa, wreszcie azotowi krwiodawcy zajęli salę konferencyjną.
Ministerstwo Zdrowia swego czasu wprowadziło dwa dni wolnego. To jest też, myślę, że to też jest taki pozytywny argument do tego, żeby zachęcić młodych.
Tak zmobilizowana grupa to dla ekipy ruszającej w teren sytuacja idealna. Dlaczego?
Dawcy oddają cyklicznie, są doinformowani, w jaki sposób się przygotować, jakie są możliwości dyskwalifikacji.
Grupa Azoty tego typu akcje organizuje we wszystkich swoich oddziałach.
W ubiegłym roku w różnych lokalizacjach Grupy Azoty udało się zrealizować kilkanaście tego typu akcji i zebrano ponad czterysta sześćdziesiąt litrów krwi.
W tych działaniach puławskich dawców wspierają koła gospodyń wiejskich.
Pieczemy ciasta, robimy kanapeczki, no wiadomo, pusty brzuch, no to <laughs> troszeczkę Polak zły, nie? A
Trochę tego jedzenia trzeba przygotować dla takiej grupy.
No tak, zdecydowanie. No nie robimy to w dwie, jest nas kilka, więc dajmy radę.
Organizatorzy zbiórek krwi o tym, że krwią dzielić się trzeba, rozmawiają nawet z przedszkolakami. To procentuje.
Spotkałem się, było kilka osób na naszej akcji, mówi, bo mi dzieciak był, bo pan u nas był w, u mojego dzieciaka w przedszkolu i zachęcił do krwi. Dlatego przyszedłem zobaczyć, jak to jest. I zachęcam.
Oddawanie krwi to wymiar społecznej odpowiedzialności za innych.
Ta akcja tegoroczna w Puławach, ta realizowana dzisiaj, służy głównie rolnikom. To są nasi klienci, bardzo ważny obszar naszej współpracy biznesowej.
Przypomnijmy, kto może oddać krew?
Oddać krew może każda osoba zdrowa powyżej osiemnastego roku życia, posiadająca dokument tożsamości ze zdjęciem i z numerem PESEL, po nocnym odpoczynku, ubogotłuszczowym śniadaniu, nawodniona, zdrowa, cztery miesiące bez tatuaży, bez zabiegów chirurgicznych.
W weekend czeka nas aż pięć terenowych zbiórek krwi. W sobotę w Zamościu i w Pliszczynie, a w niedzielę w Hrubieszowie, Łukowie i Aleksandrowie.
To nie była brawurowa kradzież, ale na pewno bardzo zuchwała i dość nieprzemyślana. W środku dnia dwudziestodwulatek postanowił okraść kiosk na lubelskim L S M-ie. Myślał, że będzie bezkarny, ale wszystko nagrała kobieta, która myła w tym czasie okna. Złodziej akrobata został złapany.
Do tego zdarzenia doszło niemal w samo południe, bo po godzinie trzynastej, więc dość nietypowa pora na dokonywanie włamań. Mężczyzna postanowił włamać się do kiosku poprzez okienko do obsługi klientów. W ten sposób próbował wyciągnąć wartościowe rzeczy, nie mógł wejść do środka, więc ręką próbował wygarnąć to, co jest tam wartościowe.
Złodziejowi udało się ukraść jedynie kilka paczek papierosów, tytoń i tabletki przeciwbólowe. Z takim asortymentem uciekł, jednak nie za daleko, bo szybko został zatrzymany przez policję. Ta ustaliła, że dwudziestodwulatek dokonał jeszcze dwóch włamań do drogerii. Grozi mu do dziesięciu lat więzienia.
Zbliża się czterdziesta piąta rocznica porozumień sierpniowych. Z tej okazji na placu Łokietka przed ratuszem w Lublinie powstała wystawa upamiętniająca tamte wydarzenia. Opowiada o najważniejszych momentach sierpnia osiemdziesiątego.
Wystawa prezentuje w takiej, mówiąc kolokwialnie, dużej pigułce całą historię ruchu Solidarności, począwszy od sierpniowych strajków tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na Wybrzeżu, poprzez oficjalną działalność szesnastu miesięcy w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden.
Minęło czterdzieści pięć lat od wydarzeń lubelskiego lipca, które zapoczątkowały falę wolności w Polsce. Falą kulminacyjną był Gdańsk, powstanie Komitetu Międzyzakładowego, no i oczywiście powstanie N S S Z Solidarność. Wspomnienie jest krótkie, to Polacy zorganizowali się bardzo mocno, bardzo szybko. Daliśmy przykład Europie i światu, w jaki sposób społeczeństwo może dopominać się tej wolności.
Wystawa została przygotowana przez Gdański I P N. Jej autorem jest doktor Arkadiusz Kazański. Na wystawie możemy zobaczyć i poznać historię sierpniowych strajków, powstanie Solidarności, a także wydarzenia z przełomu roku osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego. Wystawę można oglądać do dwudziestego szóstego września przed lubelskim ratuszem. Przewodnicy inspiracji poszukiwani to osoby, które potrafią interesująco opowiadać o historii, a szczególnie tej związanej z Lublinem. Miasto szuka takich wyjątkowych przewodników, a można się zgłaszać do niedzieli.
Z tej perspektywy dobrze widać, że brama krakowska w Lublinie prosta nie jest. Jest nieco wykrzywiona. Nie każdy o tym wie, a o takich ciekawostkach opowiadają miejscy przewodnicy inspiracji. Wśród nich jest Joanna Kozak-Palak, która ten zawód wykonuje już od kilkunastu lat i podkreśla, że warto.
Daje dużo satysfakcji, szczególnie jeżeli wśród odbiorców, można, znaczy z odbiorcami łapie się ten wspólny, wspólny kontakt, tą wspólną jakąś więź. Bywa bardzo ciężka, bo jest to praca fizyczna też, jednocześnie połączona z umysłową.
Jeżeli ktoś chce zostać przewodnikiem inspiracji, ta oferta jest dla niego.
Szukamy energicznych osób, pasjonatów e, historii Lublina. Mogą to być zawodowi e, przewodnicy, mogą to być e, hobbyści, którzy od lat e, zgłębiają historię naszego miasta.
Jaki jest zatem przepis na bycie przewodnikiem inspiracji po Lublinie?
Takie osoby musi to miasto fascynować. I cały czas lubię odkrywać różne ciekawostki, różne postaci, różne takie rzeczy, o których O których nie można znaleźć informacji w takich ogólnych przewodnikach.
Jeżeli ktoś czuje, że ma w sobie między innymi te wymienione elementy, może złożyć wniosek do programu Przewodnik Inspiracji.
Przyjmujemy formularze zgłoszeniowe. Jest to pierwszy etap, w którym należy opisać swoje doświadczenie i swoje pomysły na trasy przewodnickie. Kolejnym etapem będzie test wiedzy i spacery z komisją egzaminującą.
Wnioski można składać tylko do niedzieli poprzez formularz zgłoszeniowy znajdujący się na stronie internetowej Przewodników Inspiracji.
Muzyka też bywa inspirująca. Oboje, waltornie, fagoty, tuby i puzony. Te i inne instrumenty można usłyszeć w Nałęczowie podczas Letniej Akademii Dęciaków. To impreza bez zadęcia dla tych, którzy chcą pracować nad swoim warsztatem i odtrąbić sukces po udanym występie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wojciech Kopyciński uczy gry na puzonie. Instrument wyjątkowy, bo bez niego nie ma orkiestry dętej.
Tam nawet w utworze jest w, orkiestrach, w orkiestrach dętych jakaś siła. Też jest na temat puzonu o dziadku, który babci tam pod balkonem huknął.
Huknąć trzeba umieć. Do każdego instrumentu trzeba czasu, serca, płuc i dystansu do samego siebie.
Jeśli chodzi o dmuchanie do instrumentów ogólnie dętych blaszanych, to, to ten dźwięk się wydobywa no, w sposób taki, że w ten ustnik trzeba tak jakby nie dość, że dmuchać, to jeszcze zapierdzieć, żeby, że tak powiem, żeby te wargi tak zawibrowały i wtedy dopiero można, można wydobyć i osiągnąć ten dźwięk, jaki, jaki powinien być.
Nad tym idealnym dźwiękiem wydobywającym się z tuby Łukasz Poździk pracuje od osiemnastu miesięcy. Tubę sprzedali mu koledzy z orkiestry, bo brakowało im tubisty.
Mój znajomy perkusista mówi, chodź, chodź do orkiestry, na pewno ci się spodoba. Ja mówię, nie, nie, jaka orkiestra, ja to grałem w jakichś rockowych zespołach, ja nie będę grał w orkiestrze, jeszcze się ubierał w koszulę. Aż w pewnym momencie przyszedłem i po prostu zakochałem się.
Letnia Akademia Dęciaków to de facto nic innego jak warsztaty doskonalenia gminnych orkiestr dętych. Zaledwie druga edycja przyciągnęła osiem kapel i stu pięćdziesięciu muzyków.
Daje też dużo przyjemności, jakby też zajmuje swój czas, żeby nie być w domu, tylko coś robię.
Nauczyłam się grać wyższe dźwięki i jak grać po prostu lepiej.
Uczę się, no bo mm, fajnie doskonalić swoje umiejętności w grze.
Oprócz nowych znajomości nauczyłam się dużo nowych rzeczy, takich
Małych, ale jednak zmieniających dużo.
Letnia Akademia Dęciaków to nie tylko warsztaty, to także występy.
Zapraszam bardzo gorąco do Parku Zdrojowego, tuż przy Starych Łazienkach w Nałęczowie. Przepiękna aura, sceneria i tam o godzinie siedemnastej trzydzieści, zarówno w piątek, jak i w sobotę będziemy mogli usłyszeć po cztery kolejne orkiestry. Natomiast w niedzielę na Wyspie Miłości, tuż przy Sanatorium Książę Józef, czyli w samym centrum Parku Zdrojowego, usłyszymy cały komplet, wszystkie osiem orkiestr, wszystko to, co wypracują podczas warsztatów, będzie można usłyszeć o godzinie piętnastej.
Kto nie przyjdzie, ten trąba.
Warto także zostać z nami. To nie jest nasz ostatni akord dzisiaj. Za chwilę prognoza pogody. Wracają upały. Olga Szypulska przekaże pogodowe informacje, a potem czwartkowe studio na tarasie L C K, które trwa do dziewiętnastej trzydzieści. Ale dzisiaj nie będzie programu Gość Panoramy. Nie będzie także wieczornej Panoramy Lubelskiej o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a to dlatego, że T V P trzy pokaże mecz czwartej rundy eliminacji Ligi Europy. Sportowe emocje dzisiaj wieczorem. Udanego wieczoru zatem. Do widzenia.
Chcesz odmienić swoje wnętrze? Znajdź swój wymarzony dywan, doskonały chodnik, idealną wykładzinę. Odwiedź nas i skorzystaj z promocji. Dokonaj właściwego wyboru. Centrum Dywanowe Akcila, Lublin, ulica Diamentowa trzy, Chełm, ulica Lwowska dwadzieścia dwa, Łuszczów pierwszy trzydzieści dwa A.